W Warcie po raz trzeci zorganizowano festyn bernardyński. Ojcowie bernardyni zbierają pieniądze na remont zabytkowego klasztoru. W ubiegłym roku udało się zebrać około 20 tysięcy złotych. Ojcowie bernardyni przybyli do Warty w 1467 roku. 15 lat później rozpoczęła się budowa murowanego kościoła i klasztoru. To najcenniejszy zabytek w mieście i dlatego mieszkańcy nie wyobrażają sobie, że mogliby nie przyłączyć się do jego ratowania.
Nie, nie wyobrażam sobie. Jestem warcianką praktycznie od urodzenia i klasztor jest naprawdę dla mnie bardzo takim kultem religijnym. Tutaj śpiewałam w chórze w okresie liceum. Jestem bardzo sercem związana.
Ja myślę, że w jakiś sposób jest ważny. Znam tutaj bezpośrednio samych zakonników. Ostatnio nawet była taka sytuacja, żeśmy tutaj nocowali gościnnie, także myślę, że warto takie miejsca wspierać.
Przebudowany w latach 1696-1708 obiekt przez lata nie był remontowany. W najgorszym stanie była zewnętrzna elewacja budynków. 3 lata temu zakonnicy zaczęli zbierać pieniądze na wkład własny, niezbędny przy wnioskach o unijne dotacje. Zainteresowanie festynem bernardyńskim przerosło ich oczekiwania.
Nie byliśmy przekonani, że to wszystko tak wypali, ale mimo wszystko ludzie przyszli po raz pierwszy i dlatego ten festyn robimy już teraz co roku.
Udało się już odrestaurować fronton kościoła i wirydarz. Potrzeby są jednak ogromne. W tym roku zbudowany będzie nowy mur otaczający klasztor. Stary rozebrano. Dlatego ojcowie bernardyni liczą na wsparcie wiernych.
No, pracy jest dużo. Przede wszystkim chcemy teraz w tym roku dokończyć plac przed kościołem, a następnie dachy na klasztorze.
Na licytację czekały miśki ubrane w zakonne habity. Ojciec gwardian mówi, że co roku będą większe. Ten miś jest fajny w ogóle? Podoba ci się?
Mhm, tak, podoba mi się.
Dlaczego?
Dlatego, że dostałam go dawno temu. Jak się dawno temu dosta zabawkę, to się bardzo ją kocha.
Festyn bernardyński odbywa się zawsze 15 sierpnia. Najważniejsze święto maryjne wniebowstąpienia Najświętszej Maryi Panny to także święto parafii i przyciąga do warckiego klasztoru tłumy wiernych.
To jest wyjątkowe święto nie tylko dla nas jako parafian, bo Kościół jest pod wezwaniem wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny, ale to jest dla wszystkich Polaków. Matka Boża jest matką wszystkich Polaków, wszystkich ludzi. I dlatego oni też oddają jej cześć i przychodzą na to święto.